Cześć! Dzisiaj nasza ulubiona i mam nadzieję wasza seria Czytamy hejty. Jesteśmy dzisiaj z siostrą Darią, inspektor P. Zapraszam na social media naszej tutaj inspektor, która dzisiaj rozkmini, co się wydarzyło na naszych social mediach.
Tak, zdecydowanie. Dzisiaj muszę przeprowadzić śledztwo dotyczące paru hejterów. Tym bardziej, że naprawdę mamy dla Was kilka perełek.
Zanim przejdziemy do naszych ukochanych hejtów, jest coś, co uwielbiamy jeszcze bardziej. Tak. I co to jest?
No to jest nasza ukochana firma Mona, no!
Tak, ja dlaczego cały czas powtarzam o Monie, będę do końca chyba swoich dni, ponieważ jak wiecie, Mona zmieniła moje podejście do pończosznictwa, moje gołe nogi w zimę przestały być gołe. Zaczęłam tworzyć stylizację w ogóle pod rajstopy, to absolutny dla mnie must have. Jeśli nienawidzicie rajstop, nienawidzicie pończoch, to spróbujcie. Jeśli jeszcze nie spróbowaliście, chociaż myślę, że mało już Was zostało tych, którzy jeszcze nie znają tej marki.
Ale jeszcze się trafiają, a poza tym warto też wspomnieć o tym, że Mona to nie tylko pończosznictwo, ale też bielizna, piżamy, szlafroki, no naprawdę skarpetki to też w sumie do pończosznictwa, ale
Piżamy, szlafroki. Tak. Tak. I jeszcze... I jest jeszcze szansa, że wyrobicie się na promocję na stronie, więc tutaj tak się pojawi cała informacja, gdzie szukać najlepszych rajstop na świecie plus size. Jeśli chodzi o pończochy, to chcę tylko taki krótki tip dać, bo ostatnio pokazywałam pończochy u siebie na social mediach i e, osoby się mnie pytały, czy się zsuwają. Nie, nie zsuwają się, ale pamiętajcie, nasza skóra wydziela sebum i tak dalej, i tak dalej. Będzie wszystko idealnie trzymać, tylko niech ta skóra będzie czysta, zaraz po prysznicu i najlepiej przejechana procentami. Dlaczego? Ponieważ silikon będzie się trzymał jak mur beton. A kiedy jest, wiecie, jest troszkę tłusto, a jesteśmy trochę tłuste, to może być różnie, więc dlatego przygotowanie i wszystko, i dobry rozmiar, bo tylko z dwóch powodów może Wam się zsunąć pończocha. Zły rozmiar i złe przygotowanie skóry. Nie ma innej możliwości. Oczywiście jeszcze zła jakość, ale tutaj akurat w tej firmie o to się nie musicie martwić.
nie musimy się martwić.
To co, lecimy? Czy zaczniesz od tego? Bo to jest długi hejt. Właściwie to jest opinia oczywiście. Nie, nie, nie. To nie jest hejt. To jest opinia Patrycja. Patrycja lubi tutaj być.
No więc Patrycja pod Twoim filmem na YouTubie napisała bardzo długi komentarz, już Wam go czytam. Absurd, gdzie słuchałam wywiadu, że czujesz się super ze swoją wagą, że otyłość to twój seksapil. Czekaj, to jest jedna czwarta komentarza. A dziś filmy, w których odchudzanie i operacja. Już wtedy aż się gotowałam w środku, słysząc bzdurne kłamstwa twoje, jaka to jesteś szczęśliwa z kilogramami. Bzdurne zakłamanie, centymetry w obwodzie, że masz rozmiar stanika osiemdziesiąt pięć. Kłamstwo za kłamstwem. Co się stało, że doszłaś do wniosku, że się poddasz operacji?
Zostań z wagą sto pięćdziesiąt kilo i dalej powtarzaj, jaka jesteś sexy, zdrowa i nic ci nie jest. I pierwsze pytanie podstawowe, jakie mam, to kiedy zdecydowałaś się, Ewa, na operację? Bo, no wiesz co, tak opowiadasz tutaj wszystkim, mi opowiadasz i, i wszystkim, wiesz.
Że się nigdy nie poddam operacji, nie zmieniłam zdania. Stanik osiemdziesiąt pięć, taki uczciwy, miałam piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, może z dziewiętnaście kilo temu. Owszem, na przykład mam nadal Wonderbra, który robią maksymalnie do osiemdziesiąt pięć i, a że ja zazwyczaj miałam tak dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć w innych firmach G G H, to te osiemdziesiąt pięć i zdarzało mi się na maksa, rozrywając wszelkie szwy, wciskać i z przedłużką, i bez. Więc myślę też, że ona może do tego pije, bo rzeczywiście mam jeden Wonderbra, który jest maksymalnie osiemdziesiąt pięć i, bo nie ma. Nie lubię tego y, ścierwa nosić, ale te cycki wyglądają jak od cyrkla, czasami noszę. Rzadziej, bo mam teraz modele, które są do głębokich dekoltów, o tym powiem kiedy indziej. Ale operacja... Ta gościuwa mnie nie słucha.
Ja tutaj się zgodzę z tym, co powiedziałaś, że piję, no zdecydowanie. <laughs> I chyba w złych momentach jakoś z samego rana. Słuchaj, bo może to jest tak, ja tak zakładam, że na przykład poleciała karta na czasie plus size, jakaś lista odtwarzania, wiesz, i jak koleżanka na przykład czyjaś opowiadała o z operacji i po prostu wiesz.
I się pojawiły osoby. Tak, ja nic do operacji u kogoś nie mam. Każdy podejmuje własne decyzje. Ja powiedziałam, że mój żołądek jest zdrowy, tylko głowa jest... Więc tutaj nie musimy naprawiać żołądka, wszystko działające. Natomiast sto pięćdziesiąt kilo muszę... Pierwszy raz chyba to powiem. Nigdy nie przekroczyłam stu pięćdziesięciu kilo, ale nawet gdybym przekroczyła sto pięćdziesiąt kilo, to chuj ci Patrycja do tego.
<laughs> Ale no dobrze, i ja mam jeszcze taką osobistą prośbę do ciebie, Patrycjo. Jakbyś mogła wskazać, gdzie Ewa mówiła, że, że y, twoja otyłość jest twoim seksapilem. Bo ja generalnie wiem, ile masz w sobie seksapilu, ale nigdzie nie słyszałam, jak mówisz, że twoim głównym tym to jest otyłość, jest tym seksapilem.
Że to otyłość. Nie, ale no nie wiem, no może zacznę tak mówić, żeby <laughs> zadowolić Patrycję, bo ona się gotuje w środku, nie chcemy tego.
Gotuję, gotuję i piję i dużo tam się...
I zabrała nam strasznie dużo czasu, tak, czasu antenowego nam zabrała trochę, chyba za dużo nawet. No to ja teraz muszę coś znaleźć, coś takiego zacnego. O! Na ciebie mam hejt. Inspektor P. A H G H K H napisał. Pani, która opowiada historię, je, nie jest do końca doinformowana, a głos ma okropny. Najgorzej, bo dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent komentarzy u Darii z komplementami, oprócz oczywiście wyglądu, to jest głos, bo <laughs> Daria ma magnetyzujący głos, najlepszy na świecie, więc wydaje mi się, że ktoś albo słuchał bez słuchawek.
Znaczy, ja się zastanawiam, bo ja bardzo chciałam odpisać się na ten komentarz, ale niestety nie mogłam dać tej riposty, bo akurat na tym y, filmie na YouTubie, moim YouTubie, na który też Was bardzo serdecznie zapraszam, ja tam byłam widoczna, bo pierwsze, co chciałam odpowiedzieć, to, że mam okropny głos.
Dzięki Bogu, stary, że mnie nie widziałeś. Bo jakbyś mnie zobaczył, to że była w ogóle masakra. Bo tak to wiesz, chociaż jakby tylko ten głos, no ale no dobrze, no jestem, jestem niedoinformowana i mam okropny głos i a, wiesz, to nie hejt, ale...
Ale, ale w ogóle słuchajcie, zobaczcie, jaki jest poziom między nami, jest przepaść między mną a Darią. W sensie ja jestem prostym chamem, a Daria jest kulturalną osobą. Bo Daria, słuchajcie, ja nie wiem, o co chodzi. Ty jesteś jakaś... Gdzie w tobie, gdzie ty trzymasz tą miłość w sobie? Ja to wiecie, co odpowiadam ludziom. A Daria, dziękuję uprzejmie, uśmiech. Mam nadzieję, że po tej złośliwości święta będą dla pani. To jest pani? Najlepsza. Pozdrawiam jeszcze pani z dużej litery.
No tak.
Daria do cholery jasnej.
Znaczy, bo...
Od kiedy jesteśmy miłe dla hejterów?
No, jakbyś mnie nie znała, to byś nie wiedziała, że moim drugim ulubionym narzędziem jest passive aggressive. To ja po prostu uwielbiam być przymiła dla tych ludzi, ale też e, muszę się tutaj przyznać, że no bo zdarza mi się też reagować dużo gorzej niż tobie.
I uwielbiam to.
<laughs> Ale ja też wyłapałam ten sposób od Mateusza, od mojego męża, który zabija ludzi po prostu byciem miłym, bo oni się biedni tak frustrują, że już później nie wiedzą, co mają odpowiedzieć, więc e, dziękuję uprzejmie. Wiesz co, powiem ci tak, moje dziękuję uprzejmie, to twoje pozdrawiam ciepło.
Ostatnio dostałam trika takiego od jednej z influencerek plus size, którą bardzo lubimy. Powiedziała, że ona wysyła hejterom linki afiliacyjne.
Boże!
Zamiast komentarzy.
Cudowne! Cudowne!
Jest genialne, mam nadzieję, że się nie obrazisz, koleżanko, ale to jest tak genialne, że może zaczniemy to robić. Przechodzimy dalej. Czy chcesz prze- <laughs> otworzyć zdjęcie tego hejtera, bo nie możemy tego zrobić, bo nie jesteśmy takie. Przecież kurci jak skurwysyn.
Aha, bo mi się tu coś źle wyświetla. No...
Nie możemy chyba tego zrobić.
<laughs> Nie. Ale to był najbardziej... E, słuchaj, ja jestem pewna, że ten chłopak po prostu oglądał poprzednie odcinki hejtów.
I nie widział. Chyba musimy powiedzieć bez...
Nie no, ja po prostu jestem przekonana, że ten chłopak <laughs> widział, że tam wysłuchał.
Przepraszam, ale chyba ja muszę powiedzieć, dlaczego my się tak śmiejemy, bo to nie... My, my nigdy nie śmiewa, <laughs> nigdy nie wyśmiewamy wyglądu, nigdy, bo same jesteśmy pod ciągłym właśnie takim ostrzałem, ale kiedy się ktoś do nas dopierdala
O, błagam się.
i ma minus dwadzieścia na dioptrii, ja mam, ja mam sześć i ja wiecie, jak w okularach wyglądam.
Znaczy, żeby była jasność, ja nie wiem, ile mam w tej chwili, ale żebyście sobie zdały z tego sprawę. Ja uważam, że mi się wolno z tego śmiać, bo ja zdejmuję okulary do nagrań i ja tak aktualnie to was ledwo widzę, nie? W sensie Ewę widzę trochę, kamery nie widzę w ogóle, <laughs> więc uważam, że ja się mogę śmiać z takich rzeczy.
No dobra, powiemy, co zrobiłyśmy. Wyśmiałam wygląd, wyśmiałam chorobę tak naprawdę. Jestem złym człowiekiem, powiedzmy sobie to wprost.
Bardzo.
Koleś ma zdjęcie profilowe i ja rzadko to się trafia, żeby hejter miał zdjęcie profilowe, więc postanowiłam to wykorzystać.
Ja uważam, że to w ogóle nie był hejt, tylko jakby wyraz miłości. W sensie pan, który ewidentnie, bo o tym zaczęłam, ewidentnie oglądał nasze hejty poprzednie i chciał po prostu jakoś zabłysnąć, bo mówimy o tym, że szukamy kreatywnych hejtów. I pan po prostu chciał dać wyraz swojej miłości do Ewy i skomentował, <laughs> nie pokazuj tego zdjęcia.
Słoninka!
I skomentował Ewie zdjęcie, czy tam filmik, że jest słoninka. Więc Ewa również chciała dać uroczy wyraz miłości <laughs> swojej, więc odpisała: dobrze, krecik.
I tu powinno być zdjęcie, którego nie pokażemy, bo nie jesteśmy takie.
Ale ja w ogóle uważam, że słoninka and krecik love for life. No błagam.
Dream Team.
No. Następny hejt to jest właściwie też taki, znowu nie hejt, bo to Arek ci napisał, ja bym powiedziała, że to jest taki Arek marzyciel. A jakbyś tak wróciła do zdrowej wagi? I wiecie co, tutaj właściwie to nie wymaga większego komentarza niż ten, który wtedy napisałaś. To nadal miałam cię gdzieś. <laughs> Ja się uczę tego, no ja też bym chciała tak jakby...
To jest chamka i prostaczka i elegancka dama w tych komentarzach.
Nieprawda, to są właśnie cięte riposty w punkt.
<laughs>
Właśnie, no właśnie o to chodzi, no.
W końcu myślę, że tutaj możemy dać złotą koronę. Złotą koronę hejtu, yy, nie hejtu, dla nas to jest wręcz miód na nasze obtłuszczone serduszka, a wiadomo, węglowodany i tłuszcz to jest nic lepszego dla naszej wątroby. Miałam tam stylizację na filmiku, żebyście znały kontekst, w czerwieni. Mario, zasugerowałbym coś w bieli. Będziecie wyglądać jak Raffaello.
I wiesz, co mi się od razu przypomniało, bo to jest ten filmik, w którym ty sklonowałaś siebie i pokazywałaś dwie różne stylizacje.
Tak.
Ty i siostra, jakby, no strasznie żałuję, że mnie tam nie było, <laughs> bo dlatego tu jest ta liczba mnoga, że będziecie wyglądać jak Raffaello. Wiesz, co mi się przypomniało od razu, czy nie? No mi się od razu przypomniała nasza sesja w garniturach, jak ktoś tam powiedział, że wyglądamy jak M and M'sy.
O ja!
Że to jest kolejny łakoć po prostu.
Ale mózg rozwalony.
No.
Słuchajcie, ca- i w ogóle całe szczęście Raffaello, bo na przykład ja bardzo nie lubię Ferrero Rocher.
Uwielbiam. Ten, ten, ten. Ja lubię Ferrero Rocher, ale Raffaello jest ultimatywne.
Kto...
To jest, to jest najlepszy jakby...
To jest Ferrero Rocher. To jest po prostu... Chujowe. Raffaello jest dobre. <laughs> Ale ładniej brzmi Ferrero Rocher.
Nie no. Nie no, Raffaello.
Raffaello jest pyszne.
Boże, Raffaello jest ultimatywne, no więc ja po prostu tak. Opaski z kiełbaską gdzie jest? Już prosiłam, pamiętacie.
Z masłem jeszcze.
Z kieł... A, bo ty miałeś z kiełbaską.
Nie ma.
Miałaś mi z masłem zrobić.
Obiecuję na następne, tak, obiecuję na następne już będzie. Na następne hejty.
No właśnie, ja od razu z tego miejsca poproszę Was, jeżeli dotrwałyście do tego momentu, o wpisywanie emotki pod tym filmem, albo słuchajcie, masło, albo Raf- Rafaelko, wrzućcie tam, bo jak nie, to Ewa mi nie zrobi tej opaski nigdy, słuchajcie. Tylko w Was jest siła.
Nigdy. O, jest taki komentarz, który ja przeczytam, bo jest mi przykro trochę i uważam, że to nie, to nie jest, czy to jest hejt? Jest to złośliwe, ale smutne i Yy, nie jestem zła na tą osobę, tylko jestem po prostu smutno, bo widzę, że jakimi ograniczeniami się cały czas kierujemy, mimo że już jesteśmy, no kurde, tak daleko, tak daleko.
Smutne też.
Nasza generacja, jak ja to mówię, jeszcze gdzieś ma w głowie te ograniczenia, wyśmiewania i tak dalej. Na szczęście u młodzieży troszkę już się polepszyło, czyli młodzieży mówię dwadzieścia też plus. To już nie jesteśmy dwadzieścia plus. Ale zobaczcie, co pisze dorosła kobieta. Jestem otyła. Nie zmieniam pracy na taką z dress codem, zanim schudnę, bo wszystkie niby eleganckie ciuchy wyglądają strasznie w rozmiarach powyżej czterdziestu sześciu. To było nawiązanie do moich stylizacji w garniturach, więc słowo w ogóle straszne, te wszystkie takie mocne słowa, to już widać, jak tutaj człowiek jest nastawiony.
Czy dla mnie to jest po prostu smutne, że człowiek może definiować resztę swojego życia na podstawie rozmiaru, który nosi. W sensie, ja wiem, że to miała być złośliwość, ale jeśli ktoś naprawdę tak myśli, to jest okropne.
Tak.
Kwestia wyboru kariery, decyzji życiowych, dlatego że masz rozmiar powyżej czterdzieści sześć. Mam nadzieję, dziewczyny, że tak nie myślicie, że większość z was tak nie myśli. Mam nadzieję, że pamiętacie cały czas o tym, że ta seria robiona jest dla was, żebyście się mogły z nami pośmiać i, i żebyście dokładnie, i żebyście pamiętały o tym, że jesteśmy tu wszystkie i wspieramy się wszystkie i na pewno nie chcemy, żebyście myślały w ten sposób, bo to jest coś okropnego.
Tak, z absurdów.
Więc jeżeli chciałaś być złośliwa, autorko tego komentarza, a tak wynika z kontekstu, to powiem szczerze, że to jest żenujące.
Tak, ale jeśli piszesz o swoich doświadczeniach, to to jest mega smutne i chciałabym, żeby takie rzeczy nie miały miejsca. Dla mnie to jest oczywiste, że jak jesteśmy grube, to wyglądamy grubo, nie? Więc to jest nieważne, czy idziesz do pracy w dresie, jeansach czy w garniturze, jesteś gruba.
No tak.
Tyle. Oczywiście możesz założyć fajniejszy garnitur, fajniejszy dres, fajniejsze dżinsy, lepiej dobrane, wyglądać korzystniej, albo wyglądać zupełnie niekorzystnie. To jest już od Ciebie zależy. Ale jeśli nie idziesz do pracy, bo jesteś za gruba, do takiej czy innej pracy, no to znaczy, że Twoje życie jest bardzo ograniczone. A jak chcecie się ograniczać, no to słuchajcie, raz jesteśmy większe, raz mniejsze, może schudniemy, ale czasami w głowie niektóre dziewczyny, które schudną, nadal są grube. I odwrotnie, są dziewczyny szczupłe, które widzą się bardzo źle, więc skończmy z tym pierdololo. Ciało ma czasami różny rozmiar, jesteśmy w lepszym, lepszej ulubionej wadze, w nielubionej wadze, ale no bez przesady. Nie ograniczajmy całego życia do wagi. To jest głupie.
Racja. I ja na koniec jako po prostu rozkoszne Rafaelko, żeby zakończyć to bardzo miłym akcentem, mam jeszcze y, krótki, dosadny hejt. Dwa proste słowa. Współczuję rajstopom.
No cóż, ja przypominam, że moim rajstopom nie trzeba współczuć, ponieważ uniosą wszystko, co ja tam mam, zmieszczę w nie po prostu całe swoje ciało i jest jeszcze komfortowo, więc przypominam, gdzie możecie kupić najlepsze rajstopy na świecie Mona Collection. Tutaj macie wszystkie informacje. A taki smaczek na koniec, to ten pan od tego hejtu poleciał mocniej, a że mamy wspólną siatkę znajomych na LinkedInie, pan ma wstyd.
Dziękuję. Napisałam również do żony, siostry i rodziców. Czy jestem wrednym człowiekiem? A to jest dobry człowiek? Tak. Zły, nie. Dobry policjant, zły policjant, nie. Zły, po, dobry policjant. Zły.
To się w różnych u nas dzieje, jakby na różnych płaszczyznach.
Dynamicznie.
Dynamicznie, dynamicznie to jest słowo po prostu, którego często, którego używamy ostatnio.
Dynamicznie. Obiecuję Wam pod-, podjąć ten temat, co się wydarzyło dalej, bo już mam jedną odpowiedź w od kolejnym odcinku, więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, słuchajcie, dwa lata uczyłam się tego słowa, więc do cholery zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Kurde, dawno nie mówiłam tego.
No, ale poszło ci świetnie.
Dziękuję.
Cześć.